Dramat, którego nikt już nie ukrywa. To miała być idealna rodzina polskiej estrady. Uśmiechy do kamer, sukces, pieniądze, uwielbienie fanów. A dziś? Publiczny rozpad, wstyd, bezradność i strach przed tym, co wydarzy się dalej. Rodzina Martyniuków właśnie obnażyła prawdę, której przez lata nikt nie chciał słuchać. Danuta Martyniuk przerwała milczenie i powiedziała wprost: nie daję już rady. Jej słowa nie brzmią jak plotka z tabloidu, brzmią jak pokrzyk matki, która boi się o życie własnego dziecka. A w centrum tego dramatu stoi Daniel Martyniuk, syn króla disco polo, który zamiast kariery i stabilizacji wybrał publiczną autodestrukcję transmitowaną na żywo w mediach społecznościowych. Czy to jeszcze skandal? Czy już otwarta tragedia, która wymknęła się spod kontroli? Zanim zaczniemy, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnij też kliknąć dzwonka, aby jako pierwszy otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Zaczynajmy. Daniel Martyniuk. Od dziedzica do antybohatera. Daniel Martyniuk od lat jest bohaterem nagłówków, ale nie tych, o których marzą rodzice. Problemy z prawem, awantury w hotelach, publiczne wojny z byłą żoną, nocne nagrania pełne agresji, bełkotu i oskarżeń wobec całego świata. Jeszcze kilka lat temu wiele osób mówiło: dajcie mu spokój, wyszaleje się. Jest młody, ma prawo do błędów. Ale dziś Daniel ma 35 lat. To nie jest bunt nastolatka. To jest dorosły mężczyzna, który wygląda, jakby kompletnie tracił kontrolę nad własnym życiem. Jego Instagram coraz bardziej przypomina pamiętnik człowieka w kryzysie, a nie profil celebryty. Pełen gniewu, żalu, oskarżeń, teorii spiskowych i ataków na własną rodzinę. I właśnie wtedy coś pękło. Matka przerywa milczenie. Próbowaliśmy wszystkiego. Danuta Martyniuk przez lata milczała. Chroniła syna. Tłumaczyła. Zamykała drzwi przed mediami. Aż w końcu powiedziała dość. Jej wyznania o bezsilności, nałogu i ciągłych, nieudanych terapiach wstrząsnęły opinią publiczną. To nie były zdania rzucane mimochodem. To była spowiedź kobiety, która widzi, jak jej dziecko powoli się niszczy, a ona nie ma już żadnych narzędzi.
Rodzina opłacała prywatne kliniki, najlepszych specjalistów, najdroższe ośrodki leczenia uzależnień. I co? Każdy pobyt kończył się tak samo. Przerwana terapia, ucieczka, powrót do dawnych zachowań. Tu pieniądze przestają mieć znaczenie. Psychoterapeutka. Nie ma złudzeń do sprawy, odniosła się psychoterapeutka Kinga Rochala, która mówi rzeczy wyjątkowo niewygodne, ale potrzebne. Motywacja do leczenia musi być wewnętrzna. Bez niej nie mówimy o terapii, tylko o iluzji leczenia. To zdanie powinno wybrzmieć szczególnie mocno, bo uzależnienia nie da się kupić, nie da się jej załatwić, nie da się jej narzucić. Ekspertka podkreśla, że publiczne wypowiedzi rodziny rzadko pomagają. Częściej nasilają wstyd, złość i mechanizmy obronne. Osoba uzależniona czuje się atakowana i reaguje buntem. I dokładnie to obserwujemy u Daniela. Zaprzeczanie, kpina i publiczny bunt. Daniel Martyniuk otwarcie kpił z prób pomocy. Na Instagramie sugerował, że jego leczenie to ustawka marketingowa. Z punktu widzenia psychologii to klasyczny mur obronny. Ale problem jest brutalnie prosty. Bez uznania problemu nie ma leczenia. Bez leczenia jest tylko dalszy upadek. Współuzależnienie. Temat tabu. Najbardziej kontrowersyjny wątek tej historii to współuzależnienie rodziny. Rodzice, ratując dziecko, często nieświadomie przedłużają jego chorobę. Spłacają długi, gaszą afery, chronią przed konsekwencjami. Realna pomoc polega na postawieniu granic, a nie na ratowaniu za wszelką cenę, mówi terapeutka. Brzmi okrutnie? Może. Ale zadajmy brutalne pytanie. Jeśli Daniel zawsze może liczyć na miękkie lądowanie, to dlaczego miałby się zmienić? Publiczność jako benzyna do ognia. Ten dramat rozgrywa się na oczach całej Polski. Każdy wpis Daniela jest analizowany, każdy ruch rodziny oceniany, każde potknięcie wyśmiewane lub hejtowane. A leczenie uzależnień potrzebuje czegoś zupełnie innego: ciszy, prywatności, poczucia bezpieczeństwa. Tymczasem tu mamy presję, kamery i nagłówki. Efekt? Jeszcze większy bunt, jeszcze większa chęć ucieczki, jeszcze głębszy chaos. Czy jest jeszcze nadzieja? Psychoterapeutka podkreśla jedną rzecz. Nawrót nie musi oznaczać końca. Uzależnienie jest chorobą nawrotową. Droga do trzeźwości rzadko jest prosta, ale jest jeden warunek absolutnie kluczowy: chęć zmiany ze strony pacjenta. Tymczasem u Daniela widać raczej roszczeniowość, bunt, obwinianie wszystkich dookoła. Ekspertka nie owija w bawełnę. Nie da się wyleczyć kogoś wbrew jego woli.
Brutalna puenta. Historia Daniela Martyniuka przestała być medialną ciekawostką. To ostrzeżenie, jak łatwo można się zgubić, mając wszystko. Pytanie brzmi, czy to już dno, czy dopiero przystanek przed jeszcze większym upadkiem? Jedno jest pewne. Żadna piosenka, żaden sukces ojca i żadne pieniądze nie uratują człowieka, który sam nie chce się ratować. Wezwanie do widzów. Napisz w komentarzu. Czy publiczne mówienie o tym dramacie to akt odwagi, czy błąd, który niszczy rodzinę jeszcze bardziej? Zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz, że w tej historii jest znacznie więcej bólu niż skandalu. Subskrybuj kanał, bo ta sprawa jeszcze się nie skończyła, a kolejne fakty mogą być jeszcze bardziej wstrząsające. Nie zapomnij zasubskrybować.